Dzień dobry, Bartosz Toczkiewicz.
Tomek Barałkiewicz.
Szanowni Państwo, co miesiąc wysyłamy Państwu pod koniec miesiąca raport Nowy Cennik. Tomku, co zawiera ten raport?
Raport Nowy Cennik, najlepiej jak go pokażę na takim przykładowym raporcie. Raport wysyłany jest dzień lub 2 dni przed aktualizacją cennika, czyli zawsze jest dzień, aktualnie jest to dzień pierwszy każdego miesiąca, kiedy wgrywamy do aptek nowe cenniki. Dzień, dwa, czasami 3 dni przed wgraniem wysyłamy raport Nowy Cennik. Wygląda on w taki sposób, jak go teraz wyświetliłem Państwu. Raport zawiera informacje dla kierownika apteki. Wysyłamy go najczęściej na maila kierownika apteki. Możecie też zdecydować, na jakie maile ma być wysyłany. I co raport zawiera? Po kolei. Nazwę produktu, numer BLOZ produktu, żeby łatwo znaleźć go w aptece, status produktu, czyli czy to jest OTC, czy RX. I teraz są dwie kluczowe informacje. Cena obecna to jest cena nie która jest w aptece, tylko która jest obecnie w cenniku Procent Plus. Czyli jeżeli w danym miesiącu dzisiaj działa w aptece Procent Plus, to zarekomendował przykładowo dla Thiocodinu cenę 18,59, a w nowym cenniku, czyli nowa cena, jaką cenę wgra, nadal jest 18,59. W przypadku Thiocodinu widać, że nie ma różnicy, czyli nie ma zmiany na kolejny miesiąc, czyli tu jest kolumna kolejna różnica. Widzimy na przykład, jakbym miał coś takiego znaleźć, Cetigran, widzimy, że zmienia się o 7%, czyli cena rośnie o 7%, czyli wiemy z tego raportu, że wgrana nowa cena i przecena magazynu na Cetigran zmieni jego cenę o 50 czy tam 60 groszy. Kolejna kolumna w raporcie to ceny ustalone. Bardzo ważna kolumna. Jeżeli lokalnie w aptece kierowniczka apteki zblokowała jakąś cenę w cenach ustalonych, to tutaj będzie się ta cena wyświetlała i tu już widzimy, że na przykład na Mounjaro jest cena zblokowana w cenach ustalonych, ale jest zblokowana na idealnie takiej samej cenie, jak proponuje Procent Plus, więc przykładowo może sobie ktoś usunąć tą cenę z blokady Kamsoftu, niepotrzebnie jest ona zrobiona, bo cena w Procent Plusie jest taka sama, więc od razu tutaj widzi kierownik apteki, że jakaś cena jest lokalnie w aptece ustalona. Mamy potem kolumnę promocja centralna, to dla tych z Państwa, którzy mają apteki w ramach sieci. Jeżeli sieć wgrywa jakieś promocje centralne, to tutaj będzie taka cena uwidoczniona, w tym przykładowym arkuszu tego nie ma. Bardzo ważna kolumna, którą lubią bardzo kierownicy aptek, Ilość sprzedaży poszczególnych pozycji za ostatnie 60 dni. I ten arkusz Nowy Cennik jest właśnie posortowany po tej kolumnie, czyli widzimy, że numerem 1 w tej aptece są kompresy jałowe, 380 sztuk sprzedaży w ostatnich 68 dniach. Drugą pozycją jest Thiocodin i po tej kolumnie jest posortowany ten arkusz. Potem mamy cenę zakupu, to jest średnia cena zakupu apteki za ostatnie 60 dni, żeby można było sobie podejrzeć, po ile kupujemy. I jest informacja potem o procencie marży z nową ceną. Tu przyjrzyjmy się na takim przykładzie tego Cetigranu. Przy obecnej cenie zakupu 4,10, poprzednia marża była 54%, nowa będzie 57% i zmiana jest marży o 3%. To jest taki raport, który dostaje kierownik apteki, żeby w jednym miejscu miał dokładne informacje, co też takiego nasz system planuje zmienić z nowym miesiącem.
Tomku, nasz raport Nowy Cennik posiada bardzo dużo interesujących danych analitycznych. Co z punktu widzenia użytkownika i kierownika mogę zrobić najszybciej, czemu najlepiej się przyjrzeć?
To jest takie, Bartku, pytanie, które zadają nam kierownicy, mówią, mam 5 minut, na co mam zwrócić uwagę? To ja wam pokażę, jak proponuję przeglądać ten raport, jak ktoś ma tylko 5 minut, a potem wejdziemy dalej w szczegóły, jak ktoś ma więcej czasu. Jeżeli mamy tylko 5 minut, ja proponuję kierownikom spojrzeć sobie na kolumnę F, czyli różnica w cenie, która pokazuje procentową zmianę ceny. Według naszych analiz i psychologii pacjenta zauważalne takie przez większość pacjentów są różnice powyżej 10%. Więc ja mówię wtedy kierownikowi tak, otwórz sobie ten raport i przelatuj, tak mówiąc kolokwialnie, w dół, szukając zmian cen o więcej niż 10% w górę lub w dół. I ja to teraz robię, czyli przelatuję te zmiany, szukam takiej pozycji. I jak widzicie, większość zmian po kolei po rotacji, jestem już przy pozycji 91, gdzie mam rotację 24 sztuki za ostatnie 2 miesiące i nadal nie mam żadnej zmiany powyżej 10%. Tu wyłapuję pierwszą taką zmianę. O, widzicie Prolutex, cena się zmienia o 10% do góry podwyżka, zatrzymuję się. I mówię, OK, tego produktu sprzedaję 20 prawie opakowań w 2 miesiące i zastanawiam się, czy ta zmiana z 7% na 17% jest OK. Mi się wydaje, że to jest właściwa zmiana, prawdopodobnie idąca gdzieś tam za rynkiem.
i prawdopodobnie aktualizująca inflacyjnie tą cenę również, więc ja bym to zostawił, ale warto wiedzieć, że taka zmiana powyżej 10% występuje. Szukajmy dalej. O, tu jest kolejny przykład, 153 pozycja, witamina C z firmy Active Lab, spadek ceny o 14%. Widzę, że nadal mam marżę bardzo dobrą, też bym to zostawił, ale może wychwyćmy jakiś taki przykład. Zobaczcie, tutaj dochodzę, o, wyłapuję pozycję 20% zmiany ceny na Olfen, czyli obecna cena 47,95, będzie podwyżka na 59,75. Natomiast w tym miejscu może ktoś rozważyć, jeżeli chce ewentualnie włączyć jakiś produkt w ceny ustalone i w Kamsofcie sobie wprowadzić w cenę ustaloną blokadę ceny, bo nie chcę aż tak dużej podwyżki. Nie wiem, czy zrobiłbym to w przypadku tego Olfenu, bo zobaczcie, on też nie ma aż tak dużej tutaj rotacji, ale po to zatrzymujemy się na tych największych podwyżkach. Ja proponuję kierownikom, żeby przejrzeć w ten sposób 300, zobaczcie, ja już teraz jestem po 300 pozycji, bardzo niewiele tych takich drastycznych zmian jest i tylko te drastyczne zmiany bym się im przyjrzał. Ewentualnie jak któraś by mi się nie spodobała, wprowadziłbym je na chwilę do cen ustalonych. To bym zrobił w 5 minut i zostawiłbym raport i więcej bym nie analizował. I to jest takie szybkie przerzucenie raportu, przewijając i szukając zmian powyżej 10% w kolumnie F.
A Tomku, co możemy w takim razie sobie przefiltrować, zobaczyć, jak to wygląda, jeśli właśnie mamy 10 minut?
Nie mamy więcej czasu. Szanowni Państwo, warto nauczyć się w arkuszach kalkulacyjnych, a to, co pokazujemy, ten raport jest arkuszem kalkulacyjnym, warto nauczyć się bardziej zaawansowanej obsługi tych arkuszy poprzez filtrowanie. I teraz pokażę Wam, jak to się robi. Tutaj w nagłówku każdego arkusza, ja go mam otwartego w programie Excel. Możecie go otworzyć w różnych programach, które są często bezpłatne, na przykład OpenOffice lub Google Docs. Tutaj mamy takie trójkąciki. Te trójkąciki służą do filtrowania. Jak widzicie, obecnie mam przefiltrowane według sprzedaży za 60 dni, czyli mam tutaj trójkącik. U mnie jest to w wersji angielskiej, sortuj od największych do najmniejszych. Jest to posortowane w ten sposób. Ale mogę sobie to pofiltrować po największej zmianie ceny, czyli robić trójkącik i pofiltrować od największych zmian cen. Czyli widzę, że na przykład Tantum Verde pastylki w tej aptece zmiana ceny będzie z 22,95 na 22,95, ale ten produkt w ogóle w aptece nie rotuje, w związku z tym mogę się w ogóle tym nie zajmować. Więc to jest taka pierwsza zmiana, czyli filtrowanie. A teraz pofiltruję od największych obniżek i widzimy, że jakiś probiotyk tutaj Multiflora Apteo jest obniżka ceny o 38%. Mogę sobie sortować, klikając trójkącik, od największych do najmniejszych i my rekomendujemy, żeby właśnie mając więcej czasu użyć dwóch filtrów. Pierwszym jest sortowanie po różnicy cen, czyli kolumna F. Klikam w trójkącik. W innych programach ta funkcja sortowania może być w innym miejscu, natomiast tutaj mogę sobie po tym trójkąciku od największych do najmniejszych i mogę sobie szybciutko przejrzeć zmiany cen podwyżki powyżej 10% lub w drugą stronę od najmniejszych przejrzeć wszystkie obniżki powyżej 10%. Jak widzicie, jest ich niewiele. Żeby sobie to ułatwić, pokażę Wam drugą opcję filtrowania. Klikam na sprzedaż za 60 dni, trójkącik, i mogę tutaj w okienku, gdzie widzicie te ptaszki, wyeliminować puste komórki, czyli wszystkie miejsca, gdzie nie ma sprzedaży. Tutaj jest to nazwane blanks, w wersji polskiej, jeżeli macie system, będzie to nazwane puste. Klikam trójkącik, tutaj znaczy ten ptaszek, robię OK i zniknęły mi wszystkie miejsca, gdzie nie ma sprzedaży za ostatnie 60 dni i mam teraz filtrowanie wszystkie obniżki, tylko z produktami, które miały jakąkolwiek rotację i widzę, że w przypadku tej apteki mam takich produktów 11, które cena obniża się o bardziej niż 10% i mogę sobie je przejrzeć szybciutko tutaj, a podwyżek powyżej 10% mam 13 i mogę je przejrzeć dzięki temu, że wyfiltrowałem sortuj od największych i usunąłem filtrem wszystkie komórki, które mają pustą rotację, czyli rotacja wynosi 0. Takie coś bym zrobił i robią to kierownicy, jeżeli mają 10 minut, a nie 5.
Tomku, a co jeszcze warto w takim razie sprawdzić albo przejrzeć w naszym raporcie?
Moją ulubioną kolumną, jak rozmawiam z aptekami, teraz zobaczcie, wrócę do punktu wyjścia. Bardzo ważną funkcją jest wyczyść filtry. Tutaj widzimy takim lejkiem, że jest zastosowany filtr. Ja ten filtr teraz usunę, czyli klikam na tą komórkę i mam krzyżyk, czyli usuń filtr. I teraz już nie jest to pofiltrowane, czyli widzę wszystkie dane. Nie, poprzednio wyfiltrowałem, żeby tych pustych pozycji nie było, czyli żeby nie było produktów bez rotacji. I przywrócę znów również filtrowanie początkowe, czyli od największej rotacji produkty. Tak ten arkusz wygląda na dzień dobry. Moją ulubioną komórką, jak mamy chwilę czasu więcej, a my zachęcamy, żeby raz na miesiąc takie pół godzinki sobie na przejrzenie raportu przeznaczyć i tyle wystarczy. To jest kolumna G, czyli cena ustalona. W tym miejscu znajdują się wszystkie ceny, które lokalnie kierowniczka apteki zablokowała sobie u siebie w Kamsofcie, żeby Procent Plus, mówiąc kolokwialnie, nie mieszał jej w tych cenach. I widzimy, już teraz jak spoglądam na tą kolumnę, przewijając ją od góry, widzę, że ktoś sobie tutaj zablokował loperamid, czyli podniósł cenę z naszej sugerowanej 14,59 na 15,95. Rzeczywiście przy dużej rotacji jest to produkt, który mogą pacjenci nie zwrócić uwagi na niego, a ktoś chce zarabiać więcej i poprawił tą marżę z 60% na jeszcze większą. Bardzo dobrze kupiony w ogóle był ten produkt tutaj. Ale widzi też kierowniczka apteki, że Mounjaro jest zblokowane na takiej samej cenie jak w Procent Plusie i na przykład może sobie tą cenę ustaloną usunąć w Kamsofcie, żeby niepotrzebnie ona tam nie była, bo tych cen ustalonych rekomendujemy, żeby nie było za dużo też i taki Mounjaro może sobie w Kamsofcie usunąć, no bo po co blokować, jeżeli Procent Plus taką samą cenę ustala. I teraz znowu zastosuję ten sam filtr. Tutaj warto się przyjrzeć, bo on w tej kolumnie jest bardzo użyteczny. Klikam na trójkącik, wyszukuję tylko puste, czyli żeby mi usunął z listy wszystkie pozycje, gdzie nie ma ceny ustalonej. I zobaczcie, pojawiły mi się tylko i wyłącznie te produkty na liście, tutaj jest krótka lista, które są zblokowane w cenie ustalonej w aptece. Tych produktów w tej aptece jest 84 sztuki, czyli tyle sobie zblokował, mniej nawet, tyle sobie zblokował tutaj kierownik apteki. I teraz przelatuję z kierownikiem, jak ja rozmawiam, przez wszystkie i najpierw usuwam w aptece w Kamsofcie wszystkie ceny ustalone, które są zbliżone do procent plusowej. No bo zobaczcie, jeżeli mamy taką sytuację, że różnica w cenie tutaj mamy na Omega Active Labu Cena w Procent Plusie jest 19,59, a ktoś sobie w ustalonych cenach zblokował na 19,95, to moim zdaniem szkoda czasu kierownika apteki na zajmowanie się tym produktem. Ja bym od razu miał otwarty Kamsoft, moduł strategię, ceny ustalone i usunąłbym tą cenę z blokowania. Następny produkt, który bym usunął, to pewnie przelatując tutaj dalej, zobaczcie, następny produkt, Struktum. Też niepotrzebne blokowanie, skoro jest taka sama cena. Następny produkt, sól fizjologiczna, też cena zbliżona, czyli usunąłbym z Kamsoftu lokalne blokowanie na wszystkie produkty, na które cena jest zbliżona i, bardzo ważne, przyjrzałbym się, czy czasami nie jest cena ustalona dawno temu na jakąś pozycję, a marża jest bardzo niska. I teraz zobaczcie, szukam tu takiej pozycji, gdzie cena ustalona jest znacznie niżej. O, Rapacholin. Zobaczcie, Procent Plus rekomenduje obecnie 17,99, czyli w tym miesiącu jest taka cena w tej aptece sugerowana. W przyszłym miesiącu jest rekomendowana podwyżka o złotówkę i marża na tym produkcie jest 19%, była 15%. Ktoś zblokował tą cenę na Rapacholin w aptece na poziomie 15,95, czyli można powiedzieć na poziomie ceny zakupu. I tutaj z kolei był na pewno jakiś powód. Możliwe, że chciał zrobić sobie promocję, albo to jest bardzo wrażliwy cenowo produkt w okolicy i jakiś sąsiad zrobił sobie taką promocję, więc tutaj może sobie spojrzeć kierownik apteki i na przykład powiedzieć: OK, utrzymam to w ustalonych, ale może na ciut wyższym poziomie i na przykład w cenach ustalonych w Kamsofcie sobie zrobi 16,99 na przykład. Czyli szukam ekstremalnych różnic w cenach i również w drugą stronę czasami wychwycimy taką sytuację, że cena zblokowana w aptece jest dużo wyższa albo znacząco wyższa niż Procent Plus sugeruje. Nie wiem, czy tu taką cenę znajdę, ale wtedy można również to rozważyć, czy czasami nie jest za wysoko zblokowana jakaś cena. Czyli przeglądam sobie dwie rzeczy. Czy ceny ustalone nie są bliskie procent plusa i usuwam je z cen ustalonych, a po drugie, jeżeli są znaczące różnice między procent plusem a cenami ustalonymi, to zastanawiam się, czy nie skorygować ceny ustalonej, czyli zrobiłem to poprzez filtry, przydatna druga funkcja.
Tomku, w kolejnych miesiącach pojawi się coś nowego. Czy już możemy powiedzieć?
Tak, na prośbę kierowników aptek dorzucimy jeszcze kolumnę. Tutaj się pojawi kolumna N, obecny stan magazynowy apteki. Czyli tak jak tu macie rotację za 60 dni, to tutaj na dzień sporządzania raportu będzie stan magazynowy Część kierowników mówi, że czasami ustala sobie cenę na jakiś produkt z krótką datą albo ma jakąś nadwyżkę magazynową i sobie robi głęboką promocję, łamiąc cenę procent plusa, więc żeby to widzieli od razu pod ręką, to tu się pojawi w kolumnie N stan magazynowy w konkretnej aptece, żeby móc sobie, żeby nie musieć tego szukać w Kamsofcie, będzie to już pod ręką. Tak, i jeszcze, Bartku, powiem na koniec, zanim jeszcze pożegnam się z Państwem, że ja to pokazywałem na programie Excel. Jeżeli macie inny program, to poszukajcie tych wszystkich funkcji sortowania i filtrowania. Jeżeli byście mieli trudność, zadzwońcie do nas lub napiszcie maila. Powiemy Wam, jak to filtrować w programie OpenOffice, LibreOffice czy Google Docs. Mamy też takie możliwości, żeby Wam szybciutko podpowiedzieć, jak to filtrowanie tam robić. I zachęcamy Was, żeby co miesiąc poświęcić 20 minut, pół godziny na takie szybkie przejrzenie raportu Nowy Cennik i mieć temat zarządzania cenami na miesiąc z głowy. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.